Как думаешь, что стоит в основе успешного бизнеса?
Jaka Twoim zdaniem jest podstawa odnoszącego sukcesy biznesu? Kapitał na początek?
Начальный капитал, понимание экономики, познание психологии.
Zrozumienie zasad ekonomii? Wiedza na temat psychologii? To także, ale najważniejszy jest produkt.
Конечно, и это тоже, но в первую очередь продукт.
Jeśli kochasz to, czym chcesz się podzielić ze swoim klientem, Twój biznes jest skazany na sukces.
Если ты влюблен в то, чем собираешься поделиться со своим клиентом, твой бизнес обречен на успех.
Czym jest Herbalife?
Что такое Herbalife Nutrition?
Po pierwsze, to niesamowite produkty, które pomagają milionom ludzi na całym świecie dbać o siebie, prawidłowo się odżywiać i kontrolować swoją wagę.
Во-первых, это очень крутые продукты, которые помогают миллионам людей по всему миру ухаживать за собой, правильно питаться и контролировать вес. Нам доверяют чемпионы мира, олимпийские чемпионы и целые спортивные команды.
Zaufali nam mistrzowie świata, mistrzowie olimpijscy, a nawet całe drużyny sportowe. Nasze produkty doceniane są na całym świecie, a nasza firma od początku swojego istnienia otrzymuje prestiżowe wyróżnienia i nagrody.
Наши продукты ценят по всему миру, а сама компания на протяжении всей своей истории получает высокие звания и награды. Как нам это удается?
Jak to robimy?
Мы одержимы мыслью создавать самые совершенные продукты питания на рынке.
Kieruje nami pragnienie tworzenia najdoskonalszych produktów odżywiania na rynku. To właśnie dlatego stosujemy wyłącznie najlepsze składniki.
Именно поэтому мы используем лучшие ингредиенты. Наши плантации есть в Китае, Мексике, США и других прекраснейших местах мира.
Nasze plantacje znajdują się w Chinach, Meksyku, USA i innych pięknych miejscach na świecie.
Мы с особым вниманием отбираем поставщиков, инвестируем в производство, внедряем новейшие технологии, проводим сложнейшие исследования.
Szczególnie dużo uwagi poświęcamy selekcji dostawców, inwestujemy w produkcję, wdrażamy najnowocześniejsze technologie, prowadzimy skomplikowane badania.
Над созданием наших продуктов трудится более 300 ученых, в том числе 50 докторов наук и один нобелевский лауреат.
Nasze produkty tworzy zespół naukowców składający się z ponad 300 osób, w tym 50 o tytule doktora i jednego laureata Nagrody Nobla. Tak, tak, mamy na pokładzie najprawdziwszego noblistę.
Да-да, самый настоящий.
Nasz program kontroli jakości składa się z 14 etapów, dlatego z absolutną pewnością możemy powiedzieć, że produkty Herbalife spełniają najwyższe standardy w branży odżywiania.
Наша программа проверки качества состоит из 14 этапов, поэтому мы с полной уверенностью можем сказать, что продукты Herbalife соответствуют высочайшим стандартам в индустрии питания.
Produkujemy 240 milionów jednostek produktowych rocznie.
Мы производим 240 миллионов единиц продукции в год.
Ale najważniejsze jest to, że dzięki produktom Herbalife miliony ludzi na całym świecie każdego dnia zmieniają się na lepsze.
Но самое важное это то, что благодаря продуктам Herbalife миллионы людей по всему миру каждый день меняют себя в лучшую сторону.
Cieszymy się, że nasz wysiłek inspiruje ich do zmiany stylu życia, uprawiania sportów, pracy nad nawykami.
Мы счастливы, что наш труд вдохновляет их к новому образу жизни, спорту, полезным привычкам.
Wszystko to razem daje fantastyczne wyniki.
Все вместе это дает потрясающие результаты.
Jesteśmy obecni na światowych rynkach od ponad 40 lat.
Более 40 лет на мировом рынке, офисы в более чем 90 странах мира.
Nasze biura znajdują się w ponad 90 krajach na świecie.
Миллионы благодарных клиентов, которые пользуются продуктами и возможностями бизнеса Herbalife Nutrition.
Mamy miliony wdzięcznych klientów, którzy korzystają z naszych produktów i możliwości biznesowej Herbalife. Ty również spróbuj.
Попробуй и ты.